Witajcie w 10. odcinku serii Zagrajmy w Ratchet & Clank Rift Apart. Sprawdzę jeszcze tutaj, że to jest na pewno ten save. Tak, to jest na 100% ten save. Moi drodzy. Zanim to tylko ustawię, tak żebyście mieli wszystko ładnie widoczne. Nie przemyślałem na początku, żeby tak fajnie ustawić. Okej. Najlepsze nagrywanie. Chyba w karierze na YouTube moim. Powinno być teraz mniej więcej wszystko dobrze. Tak. Przedmioty.
W wąwozie Molonow mieści się największe złomowisko w galaktyce. Niegdyś istniała tu arena walk ogromnych robotów, na której urządzano również slamy poetyckie. Obecnie pozostało po niej składowisko starożytnych surowców i zapomnianych technologii. Imperator nie wykazuje zainteresowania tymi przestarzałymi częściami, ale znalazły one amatorów w postaci bulardów, którzy zbierają je i sprzedają. Ostatnio jednak coraz częściej padają ofiarą piratów.
A ja się nie przywitałem, że chyba nie. Tutaj Aleks Borkowski, witajcie w dzisiejszym odcinku. Przepraszam, tak trochę spóźnionym przywitanie.
Planetę Viceron nieustannie nękają burze. Mieści się tu jedno z najbardziej niesławnych więzień w galaktyce – Zordoom. Zanim władzę objął imperator Nefarius, przetrzymywano w nim morderców, tyranów i potwory. Obecnie wtrąca się do niego domniemanych i faktycznych członków ruchu oporu oraz wszelkie istoty, które uraziły imperatora choćby spojrzeniem. Więzienie jest poważnie przepełnione, więc jego władze obrały nową strategię. Więźniowie otrzymali rekreacyjną ścieżkę zdrowia, bieg pod pracującymi tłokami. Mój drogi Zurki słynie ze spokoju i niechęci wobec przemocy, a także z niesłychanej uczynności. Większość gości nie wie jednak, że wszyscy członkowie naszej rodziny byli kiedyś elitarną syntoidową bronią.
Zurki własnoręcznie wygrywał wrogom całe symfonie cierpienia. Pewnego dnia, gdy siedział pośród szczątków z karstu i rozmyślał nad masową eksterminacją, której się dopuścił, zdał sobie sprawę, że może zabić wszystko, z wyjątkiem głodu i pragnienia. Odłożył więc blaster i zbudował przybytek, w którym mógł codziennie walczyć z jednym i drugim. Uhu! Co za inspirująca osobowość! Ponieważ jednak część istot nadal odczuwa głód przemocy, pani Zurkon rozkręciła niewielki interes związany ze sprzedażą i modyfikacją broni, a Zurkon Junior otworzył arenę walk.
Gazety musicie sobie przeczytać. I galeria. Po tej skończonej serii to możemy... Będziemy... Co się tu stało?
To jak znaleźć imperatora?
Zanim odpowiem, na pewno jesteś gotowa?
Dobra.
Potem nie będzie odwrotu.
Tak.
Okej, musimy go zwabić. Więc pomyślałem, że przebiorę się za robota z naprawdę dużym...
Wiecie, co to za dźwięk? Posłuchajcie. Czy to strach? Może nieuchronność śmierci? Nie, to ja! <laughs> Wygrywam! Moglibyście rzec, o, nic nowego, ale wy jesteście częścią jednego wymiaru. Co zresztą? Może jestem staromodny, ale wierzę, że każdy zasługuje na małe zniewolenie. Więc dla uczczenia tak doniosłej okazji pragnę uhonorować doktora, który był dla mnie inspiracją. Jego wymiar zamierzam podbić osobiście. Co? Pierwszy cel: Megalopolis. Lub, mówiąc trafniej, nowe Nefarious City.
Chyba żarty się robi.
Zbieramy się?
Tutaj powinno być Avengers do boju.
Oj tak.
Ej, chwila.
Jesteśmy w domu?
Obawiam się, że tak.
Coś mi tu nie gra, zaraz jesteśmy.